Chcemy w ten sposób podziękować tym osobom, instytucjom, organizacjom, które wnoszą bardzo dużo do naszego miasta, w rozwój naszego miasta, ciężko pracują codziennie i chcemy dostrzec ich, ich chcemy wyeksponować tutaj w Arena Suwałki i wręczając symboliczną nagrodę Włócznia Jaćwingów jako dowód naszego szacunku, dowód uznania. Takich ludzi jest bardzo dużo. Tegoroczna edycja jak zawsze przyniosła to, że tych propozycji było znacznie więcej niż możliwości, bo postanowiliśmy, że każdego roku będziemy pięć włóczni wręczać i, i tak tutaj stało się i tym razem. Natomiast tych niezaspokojonych wniosków są kandydaci do kolejnych edycji. No i ja mam wielki honor i zaszczyt, że mogę właśnie wręczyć w ten sposób, dziękując tym organizacjom, tym instytucjom, tym ludziom, którzy na, którzy na pewno bardzo dużo wnoszą do naszego miasta, zasługują na uznanie, na szacunek. To są ludzie sukcesu, to są ludzie, których powinniśmy tak naprawdę na co dzień naśladować i im więcej będzie takich laureatów, tym nasze ukochane Suwałki będą piękniejsze, ładniejsze. Dziękuję.
Myślę, że budują dumę tej społeczności lokalnej i budują przekonanie, że wspólnym wysiłkiem wszyscy tu się przyczyniają do rozwoju miasta, do rozwoju regionu. Bo to już jest, zdaje się, dwudziesta druga edycja Włóczni Jaćwingów. A to jest mniej więcej ten czas, kiedy Suwałki, tak jak wiele, wiele innych miast i miejscowości w Polsce, korzystając z wielkich dobrodziejstw samorządności, rozwijają się w sposób naprawdę znakomity. Więc myślę, że Włócznia Jaćwingów to w jakiejś mierze jest ilustracja rozwoju, sukcesu miasta, jego włodarzy i całego regionu.
Kłaniają się Państwu Dorota Skłodowska.
I Robert Śliżewski. Przywitał Państwa zespół Sounds Like Jazz.
Już po raz dwudziesty pierwszy prezydent miasta Suwałk wręczy dziś Włócznię Jaćwingów. Jedne z najbardziej prestiżowych wyróżnień nobilitujących ludzi, instytucje, firmy, organizacje pozarządowe za niebanalne pomysły i zaangażowanie w promocję i rozwój naszego miasta poprzez działania we wszystkich sferach życia, w kulturze, biznesie, sporcie, edukacji oraz działalności społecznej.
Każdego roku wręczanych jest pięć włóczni. Wyboru trzech dokonują wspomniani laureaci. Dwie pozostałe wskazuje prezydent Suwałk.
Pan Roman Kaleta. Zapraszam.
Jestem już czterdzieści dwa lata w Suwałkach, także jestem już y, suwalczaninem.
Dom Pomocy Społecznej Kalina w Suwałkach.
Serdecznie dziękuję, że doznałam zaszczytu otrzymania tak zaszczytnej nagrody.
Pan Andrzej Koncewicz.
W chwili obecnej przebiega przez głowę wiele myśli, które chciałbym przekazać Państwu. Ale najważniejszą myślą jest to, że w dniu dzisiejszym otrzymuję nagrodę Włóczni Jaćwinga za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli za rok olimpijski.
Przedsiębiorstwo Drogowo-Mostowe S A w Suwałkach.
Ta włócznia to jest zasługa naszych pracowników, którzy w ciężkich warunkach, nieraz w upale, w mrozie, w deszczu pracują.
To Muzeum Marii Konopnickiej, które świetnie jest prowadzone przez panią Magdalenę Wołoską-Rusińską. I to właśnie ona jest laureatką Włóczni Jaćwingów.
Jest to dla mnie szczególne wyróżnienie, tym bardziej, że byłam wielce zaskoczona. Także dziękuję raz jeszcze. Dziękuję wszystkim osobom, które pomogły mi przez te wszystkie lata.
Jest to pewnego rodzaju satysfakcją dla wszystkich, że praca, którą wykonują, została dostrzeżona, zauważona i nagrodzona.
To jest dla całego zespołu ta nagroda?
Tak, to jest nagroda dla całego zespołu. Myślę, że na przestrzeni sześćdziesięciu lat każdy miał jakąś cegiełkę w realizacji tego dzisiejszego sukcesu.
Jak się macie?
Za co dostałam tą nagrodę? No chyba za całokształt, bo tak mi się wydaje, że generalnie nie czuję się osobą zasłużoną do takiej nagrody i mówię to z czystej skromności, ale no cieszę się, że została zauważona ta moja praca taka na rzecz promowania twórczości Marii Konopnickiej i nie tylko na rzecz promowania dziedzictwa kulturowego naszego miasta Suwalszczyzny.